Witajcie na kanale PolishRepo. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Jest czwartek, 8 stycznia 2026 roku. W całej Wielkiej Brytanii setki tysięcy telefonów nagle zaczynają wyć jednym przeraźliwym, przeszywającym dźwiękiem. Dokładnie takim.
I to nie był żaden test. To był prawdziwy rządowy alert, który dla bardzo wielu osób był pierwszym mrożącym krew w żyłach sygnałem, że nadciąga coś naprawdę, ale to naprawdę potężnego. Nadchodził sztorm Goretti. No dobrze, więc czym właściwie był ten sztorm? Goretti, bo tak go nazwano, to była pierwsza nazwana burza 2026 roku i od samego początku było wiadomo, że to nie będą przelewki. Synoptycy określili go jako wydarzenie wielozagrożeniowe. Mówiąc prościej, to nie był tylko wiatr. O nie. To była wybuchowa mieszanka wiatru, deszczu i śniegu, gotowa uderzyć z potrójną siłą.
Najsilniejsze podmuchy wiatru osiągnęły prędkość bliską 160 km na godzinę. Spróbujmy to sobie wyobrazić. To jest prędkość, z jaką pędzą samochody wyścigowe na torze. Taka siła jest w stanie siać niewyobrażalne zniszczenie.
I właśnie przez tę potworną siłę brytyjska służba pogodowa, czyli Met Office, musiała zrobić coś, co robi naprawdę bardzo, bardzo rzadko. Wydała czerwony alert. Trzeba to podkreślić. To jest najwyższy możliwy poziom ostrzeżenia. Ogłasza się go tylko wtedy, gdy istnieje realne i bezpośrednie zagrożenie dla ludzkiego życia. Żeby było jeszcze groźniej, meteorolodzy zaczęli używać określenia bomba pogodowa. I wiecie co? To idealnie pasuje, bo ten sztorm nie rozwijał się powoli, on po prostu eksplodował siłą w mgnieniu oka, stając się ekstremalnie potężny w bardzo krótkim czasie.
Skala tego zjawiska była tak ogromna, że od razu pojawiły się porównania do legendarnego Wielkiego Sztormu z 1987 roku. Co więcej, niektórzy eksperci mówili wprost, Goretti może być jeszcze gorszy. To była zapowiedź totalnego chaosu.
Ale wiecie, liczby i alerty to jedno, a co innego, gdy coś takiego dzieje się tuż za naszym oknem. Przenieśmy się teraz do Kornwalii, do domu rodziny Bastable, dla której ta noc stała się, no cóż, prawdziwym horrorem.
Dla Luka Bastabla wszystko zaczęło się od dźwięku, którego żaden rodzic nie chce nigdy usłyszeć. Głośne, tępe uderzenia dochodzące prosto z pokoju jego pięcioletniego synka. W panice pobiegł sprawdzić, co się dzieje.
To, co zobaczył, mrozi krew w żyłach. Wiatr był tak potężny, że dosłownie wyrwał fragment dachu tuż nad oknem w pokoju dziecka. Ogromny kawał konstrukcji po prostu pofrunął i z łoskotem runął na dół do ogrodu.
A to był dopiero początek koszmaru. W ścianie ich mieszkania pojawiło się gigantyczne pęknięcie. Przez tę dziurę do środka lała się woda, niczym wodospad, zalewając wszystko i spływając prosto do mieszkania sąsiadów piętro niżej.
Luke opowiadał później, że miał wrażenie, jakby cały dach miał zaraz odlecieć. Wpadł w panikę, złapał swojego syna, który na domiar złego akurat był chory, i uciekł z pokoju. Wokół słuchać było tylko przerażający trzask i huk rozrywanego budynku. Ta przerażająca historia to niestety tylko jeden z wielu dramatów, które rozegrały się tamtej nocy. Bo sztorm Goretti uderzył z taką siłą, że sparaliżował praktycznie cały kraj. Bo widzicie, ten sztorm to nie był jeden problem, to był atak na kilku frontach naraz. Na południu potężny wiatr, ale w innych regionach olbrzymie opady śniegu i ulewny deszcz. Kraj został wzięty w prawdziwe kleszcze.
Jakie były skutki? Proszę bardzo. W samej tylko południowo-zachodniej Anglii ponad 44 tysiące domów i firm zostało bez prądu. Wyobraźmy sobie całe miejscowości pogrążone w kompletnej ciemności w środku takiej nocy.
Jakiekolwiek podróżowanie, no cóż, stało się misją niemożliwą. Pociągi w Kornwalii po prostu stanęły. Lotnisko w Birmingham zamknięte na cztery spusty przez śnieg. A na Heathrow, największym porcie lotniczym w kraju, odwołano prawie 70 lotów. Tysiące ludzi utknęło na lotniskach.
I tu dochodzimy do czegoś naprawdę niesamowitego. Spójrzmy na ten pogodowy kontrast. Południe jest smagane wiatrem o sile huraganu, a tymczasem Walia i Szkocja są dosłownie zasypywane przez śnieg. Miejscami spadło go ponad ćwierć metra. To kompletnie odcięło ludzi od świata.
W końcu, gdy świt rozproszył mrok, a wiatr nieco osłabł, Wielka Brytania mogła zobaczyć prawdziwą skalę zniszczeń. I wtedy zaczęła się gigantyczna ogólnokrajowa operacja sprzątania.
Oczywiście, nie dało się zrobić wszystkiego naraz. Działania były prowadzone etapami. Najpierw trzeba było ocenić, co się w ogóle stało. Potem służby ruszyły, żeby usunąć najpilniejsze zagrożenia, jak na przykład drzewa leżące na głównych drogach. A dopiero później ruszyły naprawy, które ciągnęły się przez cały weekend.
I chociaż to najgorsze już minęło, to wciąż było niebezpiecznie. Władze non-stop apelowały o ostrożność. Wiele dróg było po prostu nieprzejezdnych. Koleje wyszły naprzeciw pasażerom i pozwoliły, żeby bilety z tego feralnego piątku były ważne też w kolejne dni.
Ale w całym tym chaosie i zniszczeniu pojawiły się też historie, które, no cóż, przywracają wiarę w ludzi. Jak na przykład historia Tobiego Smitha. To lokalny drwal, który sam nie miał prądu w domu, ale i tak wziął swoją piłę łańcuchową i ruszył pomagać sąsiadom, usuwając powalone drzewa i udrażniając drogi dla wszystkich.
Sztorm Goretti był potężnym przypomnieniem o sile natury. I chociaż teraz trwa wielkie sprzątanie, to cała ta sytuacja zostawia nas z jednym, ale za to bardzo ważnym pytaniem na przyszłość. Jak mamy się przygotować na kolejne, prawdopodobnie jeszcze silniejsze bomby pogodowe? To jest pytanie, na które wszyscy będziemy musieli znaleźć odpowiedź. Dziękuję, że byliście z nami. Jeśli chcecie być na bieżąco z takimi tematami, koniecznie śledźcie kanał Polish.